Siemano, z tej strony Lance dwanaście, a dzisiaj dla was y, trzeci odcinek serii gry y, kariery, kariera y, Neymarem. Odcinek trzeci, nagrywam tego samego dnia, bardzo mi się chce to nagrać, ale to już jest nieco później. Już to nagrywam o dwudziestej, o, jakie tu jest? O trzeciej, już wróciłem właśnie już z końca dyskoteki. No i się możemy pocieszyć naszym spotkaniem. Mecz pierwszy, no niestety remis i co nam daje? Spadek na czwarte miejsce, no brawo. Gdzie Real prowadzi, musimy wtedy, jeżeli zagramy z Realem, to cienko. A na pewno mamy jakieś ważne mecze wkrótce. No mecz ten chyba zagramy, no w końcu zagramy mecz z chyba najsłabszym rywalem. Patrzymy, gdzie my stoimy. No, jesteśmy na środku, więc bardzo dla mnie to się, ja się bardzo z tego powodu cieszę, bo yy, lepiej mi się akurat na środku gra niż na poprzednim meczu Manchesterem chyba United, czyli w Chelsea, czy Champions League. No, z Schalke wtedy graliśmy chyba. Ten gra teraz Real będzie grał w, w jednej ósmej finału. Myślę, że Real wygra.
So let's get down to business.
Jaka sytuacja? Bierzemy piłkę. No, <laughs> szkoda, że ją nie wykorzystaliśmy.
No, no way through there.
Podaj mi, podaj mi Messi. Messi! Podaj tą... Hmm, brawo Messi. Ja nie mogę.
Go wins the battle and emerges with the ball. Puyol moves in swiftly.
Miał mi, mógł mi podać, ładną miałem piłkę. Miałem ładną sytuację. Podbramkową nawet.
Okay.
Pobiegł po prostu i dobrze.
Neymar. He's on a real charge.
Ja ci wrzucałem. O, no.
Whacks it.
Aj. No niestety nie był to celny strzał na bramkę oczywiście, bo po prostu taką leciutką piłką to na pewno nic nie zdziała. Rozumiem, jakby bramkarz leżał, bym mu podał. Niestety mamy tylko trzy gole, to jest bardzo źle. To dla mnie bardzo smutno.
Augusto Fernandez.
Z tego powodu, że mamy tylko trzy bramki w trzech meczach.
Plays it back to the keeper.
Gdzie w jednym meczu nawet nie strzeliśmy ani jednej bramki.
Artenet comes out really sloppy pass.
Mecz towarzyski się akurat do tego nie dolicza niby. To właśnie głupio. No i tak bym miał trzy, chyba cztery mecze i zero bramek. I trzy bramki. Tak może jeszcze zdołam z nimi co najmniej wyrównać to, że miał co najmniej cztery bramki i więcej goli. No niestety mecz Schalke był bardzo cienki, jeszcze go pamiętam.
Augusto Fernandez.
Myślałem, co będę robił.
Very well there.
Moi rodzice jeszcze nie wrócili.
Well, they say that your front lads Be that first line of um, the opposition.
Ale będę zaraz wracać pewnie.
I think he's taken it to another level with the desire to get back and, and help everyone out.
O, będę jeszcze siedzieć. No ładnie.
Alves.
No super, super. Podaj, podaj, podaj.
Ball into Pedro.
Podaj mi. Podaj.
Hits it.
Teraz tego momentu nie skieprzę.
Not this time. Long way off that.
Czekajcie. Jest, nie wiem co się dzieje. Bardzo źle dla mnie. Ale dobra, jesteśmy znowu. Ładna była sytuacja, niestety te lagi i chyba ten mój szcz... No what the fuck? Dziewięć. Dobra, zobaczymy jak teraz powinien mi dobrze, lepiej zadziałać.
He'll take it on from
Bo jeżeli nie, to wyłączam nagrywanie.
Andres Tunez. Iniesta has got hold of it.
Bo odkąd mi się ten laptop tak zepsuł, to już mi tak się dzieje od... Tak mi się już dzieje po prostu. To już jest po prostu już w moim laptopie takie jest. Mam po prostu za mało miejsca już na dysku.
Hernandez.
I to właśnie mi to wszystko psuje.
Xavi sprinting through the middle.
W końcu jakieś spotkanie gramy.
Neymar. Neymar.
Dopiero dwa, dwie bramki chcieliśmy w tej lidze.
With a promising run.
To trzeba zmienić.
Neymar is charging through the centre.
Ach.
That's a weak shot.
Dopiero pierwsze dwa, chyba dwa gole chcieliśmy dopiero w prezentacji.
Incredible skill from the top player. Such a pity about the end result. They're just missing that finishing touch. Well, listen, that was made a lot easier by such a delicious cross there from Xavi.
Fajną Jest! Szansa Neymara.
He's looking to play it into the channel.
Poda, poda do Neymara.
Now the chance.
Ja nie mogę, taka sytuacja. On jeszcze nie wykorzystał, ale mamy szansę odzyskać nasz honor.
I love to see a team closing down from the front like that. I think they did brilliant to win it back and get the shot away.
Ach, no niestety ich bramkarz jest jakiś super.
He got the score there.
No ale każdego bramkarza można pokonać.
With that,
Co najmniej może bramki nie zdobędę, ale asystę może.
Barcelona into that first half in such a strong fashion.
No niestety za mało meczy grałem sobie,
I think we'll just have to wait and see now if they can get that drive and determination.
żeby w ogóle wygrać.
It's been a great commitment, and that has to be maintained in the second half.
Ale myślę, że wynik będzie akurat teraz będzie bardziej dla mnie.
Neither side has managed a goal.
Podaj mi, jest dobrze, dobrze.
It's nil nil.
Myślę, że teraz coś...
He shoots there.
O, o kurczę, jak nie w słupek to...
Away.
No jak nie w słupek, to akurat w ten... Bram, w tą... Yy, to bramkarz, bramkarz broni, albo bramkarza kopie, albo w ogóle wybijam piłki.
Borja Oubiña.
To mnie wkurza.
No super, super, dobra.
Messi looking
Neymar, podaj do Neymara. Neymar tutaj koło ciebie stoi. Hello, ślepy jesteś!
Xavi plays it long.
Nie, też muszę być.
Messi shoots!
Jest gol, Messi w końcu gola swojego strzela.
In style. He has finally delivered.
Aleś ty brzydki. No dopiero w takiej sytuacji tracą gola. Gdzie ja nie trafiam? No to jest śmieszne. No niestety nie jesteśmy zawodnikiem takim, który
So we resume at one nil. Oh, look, it's lovely having a player of such ability in your side.
najwięcej bramek ma strzelać. No spoko.
He's always
Neymar, Neymar, może, może się obrazi.
He's done it again.
Aaaa! Wiemy, jak widzę Ligę Mistrzów tutaj taki ten, ale niestety po update'cie nie ma, nie, koleś, który robił ten update, nie pomyślał nad tym i dał tylko po prostu Ligi Mistrzów.
Xavi.
A, spoko.
Daniel Alves, who has an assist to his name.
Niestety nowszego update'a nie ściągam, bo nie mam na to kasy, bo za update trzeba kasę, kasę tracić.
Neymar. Augusto Fernandez.
A ja na razie swojego budżetu straciłem na co innego.
Neymar. Neymar. Oh, he wasn't taking any chances there.
Albo trzeba się zalogować, to takie wkurzające jest. Super, praktycznie jeszcze gola nie trafiliśmy, już jest która minuta. Już jestem. No niestety są takie czasami krótkie przerwy, ponieważ F P S-y mi spadają w tym odcinku. Nawet się nie dziwię, ponieważ ja to wszystko nagrywam tego samego dnia, nawet tamtego nawet jeszcze nie zrenderowałem, bo miałem czasu, tam ci do mnie dzwonili.
Barcelona against
Czy jadę i tak dalej. No to super.
Significance of this match behind other more obvious derbies in Spain, but the Catalan derby is one of the most important.
To dalej. Podaj. Podanie, podanie. Gramy na klepę, czy co? No, takim wynikiem chyba nie wygramy, co nie? A my chcemy w ogóle chyba mistrzostwa zdobyć. A Real na razie niestety nam nie dobrze, dobrze pamięta.
Sits upfield.
Bardzo się cieszę z tego powodu, że prowadzi, no ale niestety tak na razie nie jest kolorowo.
Here's Messi. Towards the byline.
No bo Real ma bardzo duże straty do Barcelony i do Atletico, ale wkrótce będzie mecz Atletico.
He's waiting here. Oh, he's lost out there.
Ten to może obydwoje się potkną, albo co najmniej jeden się potknie, żeby było ciekawiej.
Here's Iniesta.
Najlepiej, żeby to Barca się potkła, bo no, jest o wiele łatwiej, wtedy będzie Realowi się lepiej skupi.
Torres. Daniel Alves. Neymar.
Dobra.
He decides to shoot.
Neymar! Oczywiście mecz z Realem, nie wiem czy w ogóle zagram.
No effort.
Ale myślę, że możliwe, że zagramy.
Player who can single-handedly make a difference.
Ja tak mam nadzieję, że w ogóle zagram w ligę.
Great talent.
Jest mecz z Realem. Ale oczywiście są kontuzje tak zwane. Co niestety możemy nawet, nawet nie zagrać już ostatniego meczu Puchar Ligi Mistrzów.
Torres. Delivers it forward. Xavi.
Jeżeli dojdziemy do finału ogólnie, bo beze mnie może być ciężko nawet.
Here's Messi.
Through to Neymar.
Ach, co to był za strzał tego, to ja nie wiem.
He's in such a great position.
Ale ciekawe, czy mamy rożny.
You'd expect him to score from there.
Uszy mnie bolą od tego akurat słuchawek. Kupiłem sobie nowe słuchawki L Q Touch, ale jeszcze nie, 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 nie sknimiłem, jak to zrobić.
Long ball forward.
Ale może wkrótce zrobię. Podaj, podaj, podaj.
Quickly closed down.
Podaj!
Sergio Garcia. Alexis Sanchez.
Dobra.
Iniesta.
Ja się nie mogę doczekać, kiedy będą mecze już w zimie. Takie zimowe już akurat spotkania, gdzie już wszyscy będą w długich rękawkach.
Suddenly the defence is on the back foot.
Wtedy akurat chyba z Realem zagramy. Ja ogólnie jeszcze teraz zobaczę później sobie samemu kalendarz.
A chance for Barcelona.
Ciągniesz, Neymar, ciągniesz, ciągniesz.
Neymar. Could be a chance now.
Gol! I nasza pierwsza asysta.
For Barcelona.
Messi trafia niestety gola. No jakby to był inny zawodnik, na pewno bym się bardziej cieszył. No ale tutaj ładne podanie, niestety obrońca ma się czego wkurzać. O, Neymar akurat też się z nimi cieszy.
Messi is the obvious danger here, yet he's afforded way too much.
Hmm. Jeszcze możemy raz, jeszcze raz pokazać tą powtórkę, jak błąd obrońca, ale dobra, nie chcę się tego pokazywać.
Rotation surely
Nie mam na to czasu, ale dobra, prowadzimy jeden zero w szybkim momencie i się nie musimy stresować, że przegramy w ogóle to spotkanie.
Have the all-important opener. Well, that goal has got the whole stadium rocking here. This is exactly the kind of atmosphere the players should feed off now. Alexis Sanchez.
No, niepotrzebnie y, Sanchez się tak akurat chamcił, bo miał Messiego i mnie nawet do podania mi. Nie wiem, może coś takiego zrobił, może bym podał do Messiego co najmniej, a on na chama biegnął. Już, przecież już było widać, że on...
Now through to Messi.
Spalony zapewne. Hmm. Taki minimalny, ale spoko, dobra, nieważne. Prowadzimy, to się liczy. To spotkanie. Ja się cieszę, ponieważ to jest moja pierwsza asysta w ogóle.
Iniesta. Alexis Sanchez. Messi on the ball.
Może Isco mam więcej, ponieważ gram na innej, on gra na innej pozycji, mam więcej takich. No, mógł do mnie podać, ale dobra. Nie wiem, do kogo on chciał to wrzucać. Dobra. Idziemy już powoli. Tu już biegnąć.
Xavi.
Podaj do, podaj do Neymara. Neymar, Neymar jest, jest Neymar. Podaj mi.
Cesc Fabregas.
Jak to jest możliwe? Na kim gram z rywalem? No niestety wygrywamy spotkanie po mojej asyście.
Credit to the front.
A ja się z tego bardzo powodu cieszę, bo może moje statystyki nawet mocniej wzrosną.
Here, tirelessly.
A tego bym bardzo, bardzo bym chciał, ale niestety jak na razie mi to nie wychodzi.
The difference between them.
Ale najlepiej byłoby, jakbym jeszcze gola trafił, no to bym się bardziej cieszył.
Ale komputer wyje już mi, już pościągnąłem jedną słuchawkę. Dobra, co? Co ty? Kurczę, na razie dobra, nie podajecie mi. Wziąłem mu piłkę już co, ja się będę. No to bram obrońca się czym chwalić, pobiegł akurat do Messiego, a ja go po prostu przebiegłem. Błąd, straszny błąd obrońcy, bo obrońca mógł nawet bardzo dużo się działać w tym meczu.
You can see the goal manager has
No a my, ale co się to widzieliśmy tę piłkę, ponieważ na pewno by nas bramki nie czekał, ale spoko. Dobra, prowadzimy, Jed-, nasza, gol, nasza bramka i asysta. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo to jest mój mecz marzeń.
But at one nil, this game is very much in the balance.
No niestety w poprzednim meczu bardzo cienko zagraliśmy.
They ought to be able to defend this against the
Mogłem podać akurat, ale nie zauważyłem, że ktokolwiek tam. Straszne są lagi, jak patrzyłem na nagranie poprzedniego odcinka. No niestety. Ja z tym nie pora... Messi gol! Dobija po mnie. Więc już prowadzimy trzy zero. To bardzo właśnie nam pomaga, bo jeśli nas zremisujemy teraz, jeżeli Barca co nie chyba przegra tam spotkanie, czy zremisuje, to mamy większe szanse, ale spoko.
It's really sharp play.
Niestety jest nam to bardzo słabo, ponieważ nie możemy zagrać każdego meczu i nie każdym meczu możemy pomóc naszej drużynie i czasem nawet nie pomożemy, bo remis miałem, miałem sam nawet zero zero.
Very, very close. He was
No to było akurat spotkanie pierwsze moje takie z Neymarem, żeby się z nim zapoznać, jego stylem gry. Co ja zrobiłem, to za błąd? No ale cóż, to nie moja sprawa. O, dobrze, że nie straciliśmy ani jednej bramki, ponieważ każda bramka zmniejsza nasze szanse na prowadzenie. Jeżeli chodzi nawet jakbym miał trzy punkty, to daje nam bardzo słabo. No. Dziwne, że Valdesa jeszcze nie dał na bramkę. Nie wiem, albo ma jakąś kontuzję, jak ja nie grałem, albo coś.
With his head, I think the pitch.
Bo nie chcę go korzystać. Ładnie Neymar. Klatę sobie przyjął. Strzał! Nie ma bramki. Hmm. To jest bardzo źle.
To be fair, that was tough for the keeper to handle.
Ball in a nice position. He's going on. Can he now find a finish? Strikes it.
No ale za to mamy rzut rożny, wywalczyłem go.
That's what the fans pay their money.
A my gramy nadal. Messi odchodzi z boiska, to bardzo źle dla nas, ponieważ on jest zdobywcą dwóch bramek w tym meczu, a jedna moja, a drugą z dobitki strzelał.
Danger.
To się nie dziwcie, tak mógłby być moje dwie. Podaj mi, podaj mi.
Now Neymar.
Aj, chciałem mu podać temu. Zdążyłem.
Shimao.
No nie wiem, czy zagram kolejne spotkanie z Brazylii. Jeżeli to będą mecze towarzyskie, akurat to wątpię. No, lepiej grać takie akurat spotkanie, ponieważ bo oni zawsze biorą jakichś innych zawodników czasami. Lepiej się z nimi zapoznać, jak oni będą do mnie nastawieni, czy dobrze, czy źle. Najlepiej byłoby, jakby byli dobrze nastawieni do mnie, żeby akurat mi podawać i tak dalej.
Cesc Fabregas.
Podaj, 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 podaj!
He's free through the middle. He's been dispossessed.
trzy zero prowadzimy i wygrywamy już to spotkanie. Wygrywamy już to spotkanie takim chyba wynikiem. No, wygrywamy takim spotkaniem. To spotkanie mógłbym co najmniej dać jeszcze tą szansę na strzelenie czwartej bramki, bo to nam bardzo dużo pomoże, ale...
Certainly
Dobra, mieli dwie strzały to bardzo celne, więc moglibyśmy się bać na tego spotkania, ale... Widać, że Neymar jednak zdobywcą bramki asysty daje nam trzy punkty. Real Madrid niestety wygrywa, no niestety, no niestety lub niestety, ale za to się cieszę z tego powodu, dlatego mówiłem właśnie, że najlepiej strzelać dużo bramek, ponieważ mam osiem goli zdobytych i jakbyśmy nie stracili ani jednej bramki, gdybyśmy stracili kolejną bramkę, mielibyśmy bardzo przekichane. No a zobaczymy, z kim kolejne spotkanie. No niestety nasze statystyki jeszcze bardziej spadły na osiemdziesiąt, no to jest bardzo cienko, ale bramki, bramki ogól, gole cztery, asysty jedna. W Barcelonie oczywiście to są ogólne w kadrze. W karierze to mam cztery zdobyte. Średnia oceny to jest osiem zero. Zobaczymy, jak w tabeli goli, bramek. No, szybko nie zagramy z Realem, więc no, zagramy kolejny mecz jutro, gramy mecz Champions League. Czekaj, jeżeli w ogóle zagramy. No tak, gramy mecz, ale to będzie bardzo ważny mecz o prowadzenie. Ja tutaj jeszcze chcę sobie sprawdzić negacje, negacje, mój zespół, osiągnięcia sezonowe, wyniki turnieju, to, to jest to osiągnięcie, my.
O, Neymar. Neymar, Neymar. No, Neymar ma goli trzy, Messi ma gol cztery, asysta jedna, więc bardzo się tak pocieszę. Zero rzutów przeciwnie zespołem. O, gdzie jest w ogóle Valdez? No, Valdez gra, ale nie wiem, dlaczego nie chce zagrać w meczu. System negocjacji, to nie, informacje o transferach, menu zawodnika, moja drużyna, treningi, karierze, w karierze. Ja szukałem kalendarzu, informacje, kalendarz, kalendarz. O, tutaj informacje o zespole, o rozgrywkach, o rozgrywce, rozgrywka. Czyli możemy zakładać to informacje o zespole. No ale to jest nieważne. Kordy. Ranking ligowy. Ranking ligowy Europa. To jesteśmy na trzecim. Ranking. Nie, to nic nie wchodziło w hmm, to nie to. Kurczę, ja to szukam i szukam. Trening. O, ma, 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 mama. Kolejne spotkanie dopiero. Oho, ho, no to daleko, bo gramy sobie z Realem. Ostatnia nasza chyba kolejka nawet. Nie, nie. Ostatnia kolejka robi się... No. O, mamy mecze później mistrz... O, czekaj, mamy teraz czekać. O, teraz mi chodziło. O. Później mamy mecz towarzyski. Towarzyski, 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 aż do y, ogłoszenia kadry narodowej, narodowej. Dania, Brazylia, Brazylia. O, mamy bardzo fajnych rywali. Pucharze Danie są ciekawych rywali mamy. No to mamy małe szanse, ale dobra. O, tu mamy tutaj akurat długie przerwy. Ty, trzy, ty, trzy. No ale tutaj akurat będą mecze zapewne Ligi Mistrzów. O, mecz Brazylia, Włochy, mecz towarzyski. Więc ja się tu z wami żegnam. I subskrybujcie, łapki w górę, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, yo!